Kopalnie na asteroidach. Czy to jest możliwe, czy to jest opłacalne, czy jest to przyszłość wydobywania takich cennych materiałów dla naszej ludzkości. Weźmy na przykład taką asteroidę jak 1986 DA 6178. Ma ona wielkość 2 km 300 metrów, 10 tysięcy ton złota, 100 tysięcy ton platyny, 10 miliardów ton żelaza, miliard niklu. Oczywiście robi to wrażenie, te ilości robią wrażenie, że jako ilości, które znajdują się na przykład w kopalni. Ale czy jesteśmy w stanie to wydobyć, czy to wydobywanie jest opłacalne? Wiemy, że to jest żyła złota, no żyła platyny, czy jak to określić, miejsce, gdzie tych materiałów jest naprawdę bardzo duża ilość. Ale oczywiście te kopalnie na asteroidach to olbrzymie trudności w eksploatacji, w wydobywaniu tego, w opłacalności i w sprowadzaniu tego na Ziemię. Pierwsza kwestia, czy to się opłaca. Możemy to rozpatrywać na kilka sposobów. Albo po prostu te możliwości transportu, wydobywania będą na tyle tanie, że to sprowadzanie na Ziemię, ta cena tego transportu, wydobywania będzie na tyle opłacalna, że w porównaniu z tymi materiałami na Ziemi to będzie się opłacało, albo też po prostu tego wszystkiego może po prostu na Ziemi zabraknąć. Możemy wydobyć całe złoża platyny, złota, niklu, żelaza i nie będziemy mieć wyjścia. Będziemy chcieli coś budować, rozwijać się, to będziemy musieli sięgnąć do kosmosu. Równie ważne jest też to, czy po prostu te kopalnie na asteroidach nie będą niejako dostarczały surowców do statków kosmicznych, do baz w kosmosie. Po prostu sprowadzanie tego wszystkiego z Ziemi byłoby nieopłacalne. Umieszczamy taką asteroidę obok Marsa, czy obok stacji kosmicznej, czy na drodze do jakiegoś obiektu i kopalnie, wydobycie tamtych rzeczy na tej asteroidzie po prostu mogłoby zapewniać statkom kosmicznym, stacjom kosmicznym dostęp do materiałów, łatwy, szybki i tani dostęp, no tani i łatwy w porównaniu do tego, co by sprowadzanie z Ziemi przed sobą przedstawiało. Ale weźmy przykładowo, jak to można wszystko zrobić. Pierwszą możliwością jest po prostu sprowadzanie takiej asteroidy blisko Ziemi. Oczywiście w bezpieczną odległość, tak żeby ta asteroida nam nie spadła na głowy, i wydobywanie tego wszystkiego i transport na Ziemię. Jeśli oczywiście są tutaj problemy techniczne, teraz nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale jeśli kiedyś odkryjemy jakąś, stworzymy coś, co będzie to transportowało w tani, szybki sposób, to ten koszt tego wydobycia tego i na przykład platyny, diamentów czy nawet żelaza z takiej asteroidy byłby bardzo tani. To gdyby to się jakąś windą kosmiczną dostawało do Ziemi, ta cena mogłaby być na tyle atrakcyjna, że czy też jakby to zniknęło z powierzchni Ziemi dana substancja, to wszystko mogłoby się po prostu opłacać. Na razie niestety nie mamy możliwości transportowych, możliwości technicznych, ale to wszystko jest w zasięgu naszej techniki, w zasięgu naszych umiejętności zbudować czy to statki kosmiczne, czy to też te kopalnie na tych mogłyby być zautomatyzowane, oczywiście sterowane z jakichś baz umiejscowionych na tych asteroidach, czy też poza nimi i w łatwy sposób można by to wszystko pozyskiwać. Więc jak na razie mamy dwa problemy. Technologia i pieniądze. Ponieważ tych asteroid jest na tyle, pieniądze. Pieniądze, nie będzie tego na Ziemi, będzie się opłacało sprowadzać, to pieniądze się jak najbardziej znajdą. A jak się znajdą pieniądze, to najprawdopodobniej również odpowiednia technika. Czy to, żeby tę asteroidę tutaj przysunąć do nas, czy też żeby eksploatować ją w celach wykorzystania tego wszystkiego w kosmosie. Więc to jest tylko kwestia czasu. Wiemy, że te surowce nieodnawialne na Ziemi są cały czas zużywane. Kiedyś nastąpi okres, kiedy nie będziemy w stanie po prostu ich pozyskać z naszej planety, czy też stanie się to o wiele mniej opłacalne niż nawet polecenie na tą asteroidę. Więc ta kwestia, czy kopalnie na asteroidach to przyszłość, nie powinno być tak sformułowane to pytanie, tylko raczej należałoby spytać, kiedy kopalnie na asteroidach staną się opłacalne i faktem, a nie czy będzie to możliwe, czy będzie to przyszłość. Oczywiście te kopalnie są przyszłością. Niejako, jeśli nie zastąpimy tych naszych surowców innymi, które jesteśmy w stanie stworzyć z innych materiałów, będą one nam nadal potrzebne, więc będziemy musieli je zdobyć. A jak je zdobyć, jeśli ich nie będzie na Ziemi? No to musimy gdzieś indziej to zdobyć, czyli na przykład na asteroidach. Wtedy będą i pieniądze, i technologia, i niestety nie będziemy mieć wyjścia, będziemy musieli to robić. Chcemy zdobywać kosmos, to musimy też mieć na to materiały. Chcemy żyć na Ziemi, musimy mieć odpowiednie surowce. Nie będzie ich u nas, to będą na asteroidach. Dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania oraz do rozmowy.